Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku w ten piękny, niedzielny, słoneczny, letni, afrykański dzień. Bardzo mi to na rękę, uwielbiam taką pogodę. Już byłem mocno smutno i przykro mi było, kiedy zrobiły się jakieś zimnice w stylu dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć stopni. Tak sobie, słuchajcie, piję od kilku dni. Zakryję nazwę, żeby nie było, że jakaś kryptoreklama. Taki y, soczek, jak to się mówi, jak, czy nawet jest napisane, że to jest sok pikantny, pomidorowy, który jest podobno źródłem potasu. Ja tam sobie jeszcze zawsze wrzucam tabasco, pieprz, ostrą paprykę, ponieważ trzeba czuć, że się żyje, chociaż bliższa jest mi kontemplacja niż kontrreformacja w znaczeniu akcja, reakcja i takie rzeczy, by the way, takich różnych spraw. Co do dzisiejszego dnia i tego, co tutaj będę wam opowiadał, nie wiem, czy ktoś tam już mnie słucha, jeżeli nie, to jeszcze chwilkę poczekamy, dobrze, aż się wszyscy zbierzecie. Ale zanim się właśnie zbierzecie, to może jeszcze tutaj zapodamy intro, a później przejdę już do kwintesencji tego, o czym chcę dzisiaj wam opowiedzieć. Na początek chciałbym podziękować panu Arturowi i prosiłbym jednocześnie, aby się ze mną skontaktował na maila, ponieważ w swojej głupocie wyrzuciłem kopertę, w której był adres zwrotny, a w kopercie tej pan Artur przesłał mi dwa, dwie takie książeczki, które są zapisem rozmów, wizji, orędzia, jednej pod, zatytułowanej Wezwanie do miłości, yy, które otrzymała, które jest to orędzie boskiego serca Jezusowego do świata przekazane siostrze Józefie Menendez, żyjącej na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku mistyczce i stygmatyczce, oraz y, orędzie miłości serca Jezusa do świata. Jest to orędzie, które otrzymała siostra Konsolata Betrone, jaka, jako duchową drogę siostra Konsolata Betrone, której proces beatyfikacyjny właśnie się toczy. Zmarła w opinii świętości, zresztą podobnie jak i yy, siostra Józefa Menendez. I obie miały ten dar, tę szczególną łaskę rozmawiania z Jezusem i spisywania Jego słów. Jedna i druga książeczka, mówię od razu, mają imprimatur. W związku z tym to nie jest jakiś tam zapisek, jakiś za przeproszeniem wariatek, tak, które sobie gdzieś tam coś widziały pod wierzbą jakiegoś tego Jezusa i coś tam sobie wymyśliły, nie? Nie, jest to wszystko potwierdzone. Imprimatur, czyli autorytetem Kościoła, oczywiście katolickiego, katolickiego, czyli powszechnego, bo innego Kościoła powszechnego w znaczeniu katolickiego nie ma. I poprosiłbym pana Artura, który mi to przesłał, któremu bardzo za to dziękuję, ponieważ gdzieś tam mi po, po uszach, po oczach i po umyśle krążyły te książeczki, gdzieś tam kiedyś coś o nich słyszałem, ale nigdy ich nie czytałem, a jest to po prostu niesamowita przygoda, przygoda duchowa.
I dziś chciałbym Wam parę słów na temat serca Jezusa powiedzieć. I zacznę może od... Yy, od tego miałem zacząć, chyba tak. Od orędzia miłości serca Jezusa do świata przekazane. Jeszcze raz tutaj uczynię akt prezentacji tejże oto książeczki, która jest kopalnią wiedzy duchowej, wiedzy duchowej. Yy, siostra Konsolata Betrone otrzymała to orędzie, to dzieło, co jest ciekawe. Zrodziło się ono oficjalnie w pierwszy piątek września podczas nowenny przed świętem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. I tu mamy znowu kolejne potwierdzenie, że Maryja zawsze prowadzi do Chrystusa. Siostra Betrone, odmawiając nowennę przed świętem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, w pierwszy piątek otrzymała słowa Jezusa. Zrodziło się dzieło, które tytułujemy jako Orędzie Miłości Serca Jezusa do świata. I to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie uświadomili, że Maryja zawsze prowadzi do Chrystusa. Oczywiście Maryja nie jest boginią, natomiast jeżeli go traktujemy zgodnie z Pismem Świętym, a Maryja w Piśmie Świętym jest ukazana jako ta, która rozważała słowa Boga w swoim sercu, w cichości, pokorze i skrytości. I przy pierwszym cudzie w Kanie Galilejskiej Maryja wskazała na Chrystusa i to właśnie On uczynił na jej prośbę pierwszy cud. Ciekawe jest wezwanie, które siostra Konsolata otrzymała od Chrystusa czternastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Bądź stała w Twym postanowieniu. Nigdy nie rozmawiaj, jeśli nie jesteś pytana. Unikniesz wtedy wszystkich błędów i nieroztropności i będziesz pewna, że słowa, którymi się posłużysz, odpowiadając, będą zawsze chciane i pobłogosławione przeze mnie. A zatem zawsze w naszym działaniu przez myśl, przez słowo, przez czyn musi górę brać Duch Święty. Bóg musi być na pierwszym miejscu, aby to On nas prowadził we wszystkich wymiarach naszego działania egzystencji. Zarówno na poziomie umysłu, serca, jak i później działania czynów w codzienności. Co Pan Jezus przekazał siostrze Konsolacie odnośnie do bycia świętym, odnośnie do świętości? Świętość jest zapomnieniem o sobie samej we wszystkim, w myślach, pragnieniach, słowach. Pozwól mi działać, ja uczynię wszystko, ty zaś chwila po chwili dawaj mi z wielką miłością to, o co cię proszę. Tak, słuchajcie, wybieram niektóre fragmenty, ponieważ nie chcę, aby dzisiejszy filmik trwał znowu czterdzieści osiem godzin, a jest piękna pogoda. Lepiej sobie posiedzieć na słońcu niż przy komputerze. Takie jest moje zdanie na dzień dzisiejszy. W podrozdziale Zło i środek zaradczy czytamy takie oto słowa.
Trwać w Jezusie. Oto, co jest przede wszystkim konieczne dla dusz, zarówno po to, by czynić, jak i przyjmować dobro i czynić je owocnym. Otóż trwać w Jezusie nie oznacza po prostu wierzyć w Niego, ani nawet nie oznacza jedynie stanu łaski. Oznacza żyć życiem łaski, rozwijać ją, doskonalić ciągle w nas. Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziesiąty, wers dziesiąty. Staje się to możliwe dzięki naszemu zjednoczeniu z Jezusem. Z Niego czerpiemy jak gałązki z winnego krzewu boskie soki, czyniące owocnymi wszystkie cnoty chrześcijańskie. Tego wszystkiego dokonuje miłość, życie miłości. Jak mnie umiłował Ojciec, tak ja was umiłowałem, trwajcie w miłości mojej. Miłość zaś czyni żywą wiarę wierzącego, który przez Jezusa zmierza ku Ojcu. A zatem żyć w bliskości Jezusa to nie tylko w Niego wierzyć, nie tylko czerpać z sakramentów świętych, chociaż to jest aż czerpać z sakramentów świętych, ale to jest trwać w miłości. Nie tylko w wierze w Boga, ale w miłości do Boga. A zatem oznacza żyć życiem łaski, tej łaski, którą otrzymujemy na każdej Eucharystii, którą czasami jest nam trudno zdefiniować, być może jak przyjmujemy Komunię Świętą, kompletnie niczego nie czujemy, bo nasze emocje nie są w stanie odbierać działania Bożego i to się odbywa na poziomie duchowym, który dla naszych oczu, dla naszych uszu, dla naszych zmysłów pozostaje po prostu nieodczuwalny. Żyć życiem łaski, rozwijać ją i doskonalić ciągle w nas. Żyć życiem łaski, rozwijać tę łaskę, którą się ma i co więcej jeszcze ją doskonalić. A zatem to jest takie zadanie, które przekracza nasze ludzkie możliwości, dlatego zawsze wiara, mówienie Bogu tak wierzę w Ciebie, musi również oznaczać Jezu, ufam Tobie, powtarzając za świętą Faustyną i dodając do tego słowa Padre Dolindo, Jezu, Ty się tym zajmij. I teraz chciałbym przejść do wezwania do miłości, do słów, do orędzia przekazanej siostrze Józefie Menendez, mistyczce i stygmatyczce. I tu mam, o, tu mam sporo rzeczy pozaznaczanych w różnych miejscach. Siostra Menendez opisuje całą mękę Chrystusa, omycie nóg apostołom, Eucharystię Getsemani, od ciemnicy do biczowania, od cierniem ukoronowania do rozpaczy Judasza, na drodze kalwaryjskiej Szymon Cyrenejczyk i ukrzyżowanie. Bardzo Was zachęcam, abyście się wczytali szczególnie w wezwanie do miłości yy, siostry Józefy Menendez, ze względu na to, że tutaj możemy wejść w duchowość pasyjną, która, a wiemy to z Ewangelii, Przygotowuje nas na zmartwychwstanie, ponieważ nie ma zmartwychwstania bez krzyża Chrystusa, to znaczy duchowość pasyjna to jest ta duchowość, którą możemy bardzo mocno wpisać w naszą codzienność, szczególnie jeżeli doświadczamy jakiejś słabości, ciemności, grzechu, a moc doskonali się w słabości. Wtedy wiedzmy, że w tych wszystkich ciemnościach, tak jak w drodze krzyżowej, podczas drogi krzyżowej, idzie z nami Chrystus. Co więcej, z Chrystusem idzie również Jego matka, matka ukryta, matka cicha, matka pokorna, która jednak nie pokazuje się, nie wynosi siebie samej na piedestał, ale zawsze z nami idzie i prowadzi nas za rękę, aby, jak to powiedziałem w poprzednim filmie, tę rękę, którą ma w naszej dłoni, później przekazać Chrystusowi. Będzie to dłoń Chrystusa ukrzyżowana, czyli przybita gwoździami, i będzie to dłoń Chrystusa już po zmartwychwstaniu, ale z wyraźnymi znakami ukrzyżowania. I to, co chciałbym Wam przeczytać, słowa z dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, które Pan Jezus skierował do siostry Józefy. Jest to rozdział Ukrzyżowanie. Oto zbliżamy się na Kalwarię. Tłum zaczyna szaleć, a ja z trudnością tylko posuwam się naprzód. I wkrótce wyczerpany zmęczeniem upadam po raz trzeci, mówi Jezus. I teraz Jezus w wezwaniu do siostry, do siostry Menendez, Józefy Menendez, definiuje każdy ze swoich trzech upadków. Powtarzam, jest to, są to objawienia, które mają imprimatur Kościoła katolickiego, a w związku z tym służą rozwijaniu naszej wiary i budowaniu w sobie żywej relacji z Bogiem. Mój pierwszy upadek otrzyma siłę dla nawrócenia się grzeszników zatwardziałych w złem. Drugi zachęci dusze słabe, opanowane przez smutek i niepokój, do podniesienia się i postępowania z nowym zapałem drogą cnoty. Trzeci pomoże duszom wzbudzić żal w godzinę śmierci. Myślę, że w każdym z tych upadków możemy odnaleźć samych siebie, szczególnie w tym drugim upadku, który ma zachęcić, zachęcić, przepraszam, zachęcić dusze słabe, słabe, opanowane przez smutek i niepokój, do podniesienia się i postępowania w, z nowym zapałem drogą cnoty. A zatem Chrystus już doświadczył tych wszystkich słabości, oczywiście oprócz grzechu, których my na co dzień doświadczamy. I teraz możemy Mu to wszystko oddawać. W jaki sposób Mu oddawać? Przez sakrament pokuty i pojednania, czyli spowiedź, i przyjmując Komunię Świętą, czyli przez sakrament Eucharystii. Tylko tyle i aż tyle. Przez adorację Najświętszego Sakramentu, przez czytanie Słowa Bożego, przez wprowadzanie Słowa Bożego w swoje życie, a bardzo mocno pomaga nam we wprowadzaniu Słowa Bożego w nasze życie i wprowadzaniu życia Chrystusa, przeżywania Chrystusa, przeżywania życia Chrystusa w naszej codzienności, Różaniec Święty, który, którego tajemnice są skoncentrowane wokół życia Chrystusa.
Przybyliśmy do kresu drogi. Popatrz, z jaką zażartością ci nieczuli ludzie mnie otaczają. Jedni chwytają krzyż i kładą go na ziemi. Drudzy zdzierają mi szaty, otwierają się moje rany i znowu płynie krew. Pomyślcie, dusze umiłowane, jaki wstyd ogarnął mnie, gdy stanąłem tak na oczach tłumu. Jakiż ból dla mego ciała i jakież zawstydzenie dla mojej duszy. Ja mogę siebie już w pewnej sytuacji w kontekście ukrzyżowania Chrystusa ustawić. Mogę być na przykład tym, który chwyta krzyż, swój krzyż i kładzie go na ziemi, czyli dezerteruje. Mogę być tym, który zdziera z Chrystusa szaty, czyli odrzuca go. Odrz- zdziera Chrystusa ze swojej duszy, a wiemy, że zostaliśmy uczynieni na Boży obraz i Boże podobieństwo. Jest to Boże podobieństwo, które w nas jest nie do zatarcia, natomiast możemy zawsze je bardzo mocno zabrudzić. Możemy zedrzeć ze swojej duszy, ze swojego serca, ze swojego umysłu, bo Boga też trzeba poznawać za pomocą umysłu, obecność Chrystusa. Tak jak żołnierze z Chrystusa podczas ukrzyżowania zdzierali szaty. W ten sposób otwierały się jego rany. I jeszcze jeden fragment z tegoż. Charakterystyczne jest to, zanim przeczytam, że Chrystus chce od nas dwóch rzeczy. Tego, aby nasza wiara opierała się na zaufaniu i tego, abyśmy Mu oddali naszą wolną wolę. Nasza wola i nasz umysł są tą rzeczywistością, która do Boga może zbliżyć i która od Boga może nas odciągnąć, która na Boga może nas zamknąć. Nasza wola, można powiedzieć przenośni, ma moc, w cudzysłowie, od razu mówię w cudzysłowie, boską, ponieważ za pomocą naszej wolnej woli możemy absolutnie odrzucić to wszystko, co Chrystus dla nas zrobił i co robi. Możemy odrzucić nieskończonego, doskonałego, wiecznego Boga. Tak bardzo Bóg nas umiłował, że dał nam wolną wolę, którą możemy Go kochać albo za pomocą której możemy Go odrzucić. Dlatego Jezus żąda od człowieka, by z ufnością oddał Mu największy swój skarb, swoją wolną wolę, bez obawy i bez zastrzeżeń, gdyż płomień Jego miłości jest zdolny strawić wszelkie twoje niedoskonałości. Zgodnie ze słowami, które Jezus skierował do siostry Józefy. Chcę, abyś oddała się bez zastrzeżeń memu sercu i abyś starała się myśleć tylko o tym, by mu się przypodobać. Chcę, abyś była miękka jak wosk, któremu mógłbym nadać dowolny kształt. Pamiętaj, że jestem Twym ojcem, oblubieńcem i Bogiem. Chcę, abyś mi ofiarowała wszystko, aż do najmniejszej rzeczy, aby pocieszyć moje serce za to, że cierpi, zwłaszcza ze strony dusz Bogu poświęconych. Chrystus, to jest jakby oczywiste w relacji miłości, Najbardziej cierpi przez tych, którzy są mu poświęceni, czyli na przykład żyjących w stanie konsekrowanym przez kapłanów, zakonników, siostry zakonne i, i tak dalej. Wszystko ci przebaczam. Wszystko ci przebaczam. Mimo tego, że mnie odrzucasz, to wszystko ci przebaczam. Jesteś moją za cenę mojej krwi i tobą chcę się posłużyć, aby zbawić wiele dusz, które tak drogo mnie kosztowały. Nie odmawiaj mi niczego. Nie wymagam, abyś zasłużyła sobie na łaski. Nie, nie musimy zasługiwać na łaski, ponieważ nasza zasługa nie ma w sobie żadnej mocy tak naprawdę sprawczej, bo nasza słabość jest zawsze ciemnością, a nasza moc jest zawsze bezmocą. Wskażę ci szkołę, w której się tego nauczysz. Zostaw mi swobodę działania w tobie. Tą szkołą, w której się uczymy wiary i zaufania Bogu, jest Jego serce. Bóg chce, abyśmy Mu ofiarowali wszystko, nasze grzechy, nasze słabości, nasze ciemności. Bóg nam to wszystko przebacza. Bóg nie chce, abyśmy na cokolwiek zasługiwali z tego prostego powodu, że nie jesteśmy w stanie na nic zasłużyć, co pochodzi od Boga, bo przepaść między człowiekiem, stworzeniem, a Bogiem, Stwórcą jest tak ogromna, jakbyśmy chcieli mrówce tłumaczyć prawa fizyki. Jeśli zostaniesz mi wierną, w duszy mojej rozleję strumień mego miłosierdzia i wtedy poznasz, jaką miłość mam dla ciebie. Lecz nie zapominaj, że jeśli cię miłuję, to nie dla twych zasług, ale dla twojej małości. I dlatego Bóg chce się nami posługiwać i Bóg się nami posługuje. I to nie oznacza, że jak Bóg się tobą czy mną posługuje, to my już jesteśmy święci, to my już jesteśmy doskonali, to my już nie będziemy grzeszyć, to w naszym życiu nie będzie ciemności. Nie, właśnie nie. Bóg mimo naszej małości, a może właśnie ze względu na naszą małość, chce się nami posługiwać, ponieważ ta małość, ta słabość to jest miejsce w naszym sercu, pustka w nas, naszym sercu, w którą to pustkę Bóg może wlać swoją obecność. A ta obecność przychodzi do naszego serca przez sakramenty święte, przez sakrament pokuty i pojednania i przez sakrament Eucharystii, przez adorację Najświętszego Sakramentu, przez czytanie Pisma Świętego i modlitwę różańcową. Swymi upadkami nie przejmuj się nadmiernie. Niczego bowiem nie potrzebuję, aby z ciebie uczynić świętą. Chcę jedynie tego, byś nigdy nie opierała się mojej woli. Jeśli mnie miłujesz, będę zawsze przy tobie. Jeśli pójdziesz za mną wytrwale, będę twym zwycięstwem nad nieprzyjacielem. Objawię ci się i nauczę cię mojej miłości. Objawię ci się. Bóg nam się objawia w codzienności, w zwykłości, w tym, że nas wyprowadza z naszych ciemności, że zawsze możemy mu nasze słabości przez sakrament pokuty i pojednania oddać i zawsze możemy przyjąć, przyjąć pokarm duchowy, który daje nam siłę na kroczenie do nieba w postaci sakramentu Eucharystii. Mamy się nie przejmować swoimi upadkami nadmiernie.
To trzeba bardzo być uważnym w tym, co się czyta i co się przyjmuje do swojego serca. Przejmujmy się swoimi upadkami, bo Chrystus nie jest liberałem ani człowiekiem żyjącym według współczesnych, nie mających niczego wspólnego z chrześcijaństwem, ideologii opartych na tolerancji. Bóg nie chce, abyśmy robili cokolwiek chcemy i Bóg nam zawsze będzie przebaczał, bo jest miłosierny. Bóg chce, abyśmy się przejmowali swoimi upadkami, ale nie nadmiernie. Nie nadmiernie, ponieważ to nie my mamy się tymi upadkami zająć, które się zdarzają w naszym życiu, ale jak to mówił ojciec Dolindo, zanim cokolwiek złego się w moim życiu stanie, muszę to oddać, muszę. Powinienem to oddać Bogu i powinienem, zanim zacznę rozwiązywać swoje problemy, najpierw to rozwiązanie powierzyć Bogu, aby to On przez Ducha Świętego, przez moje słabości zadziałał. Swymi upadkami nie przejmuj się nadmiernie, niczego bowiem nie potrzebuję, aby z ciebie uczynić świętą. Ponieważ na łaskę Bożą nie możemy zasłużyć, ona jest zupełnie darmowa, ale zależy od tego, od czego zaczęliśmy sobie analizę słów Jezusa do siostry Józefy. Chcę, abyś oddała się memu sercu bez zastrzeżeń i abyś starała się myśleć tylko o tym, aby mojemu sercu się przypodobać. A zatem, jeżeli chcemy, aby Bóg podnosił nas z naszych upadków i nam przebaczał, najpierw musimy pragnąć tego przebaczenia. A żeby pragnąć przebaczenia, musimy sobie uświadomić, co jest dobre, a co złe. Zło odrzucić, żałować za grzech, zadość uczynić i grzech oddać Bogu, ponieważ Chrystus właśnie przez nasze grzechy, które uczyniliśmy i które uczynimy, za wszystkie grzechy Chrystus został ukrzyżowany, również za te grzechy, które jeszcze będziemy do końca swoich dni czynić. Bóg o tych wszystkich grzechach wie. I Maryja, przez którą Chrystus działa, również naszą codzienność widzi i nigdy się na nas nie obraża. Chce nas podźwignąć, aby naszą dłoń przekazać, dłoń Chrystusa, dłoń ukrzyżowaną, ale dłoń również zmartwychwstałą. Gdyby nie było krzyża, ukrzyżowania Chrystusa, Jego śmierci, nie byłoby również zmartwychwstania. Gdyby świętość opierała się na naszej ludzkiej doskonałości, tylko ludzkiej doskonałości, nie potrzebowalibyśmy ani sakramentów świętych, ani Słowa Bożego. Nie potrzebowalibyśmy działania Boga w naszym życiu. Świętość to nie doskonałość ludzka. Świętość to doskonałe oddawanie Bogu naszych słabości i grzechów, czyli szczere wyznanie wszystkich grzechów w sakramencie pokuty i pojednania, aby zrobić miejsce w naszym sercu, które możemy definiować jako pustkę, na działanie Boga. Miało być krótko i jest znowu długo, jest znowu jeszcze dłużej niż było ostatnio, chociaż może dłużej to nie, bo to trudno czterdzieści minut nie gadać, ale i tak jest długo, bardzo Was za to serdecznie przepraszam. Teraz ja sobie tutaj będę to montował, a kto ma chęć i ochotę, to zapraszam na Afrykańskie Słońce.
w naszej pięknej ojczyźnie i do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże Wam wszystkim.